Choć bywałem w świecie szerokim i w Brukseli, i w, i w Berlinie, i, i w Paryżu, to jednak tutaj, jak ten bocian, wracam do tego stałego miejsca. A że wiele rzeczy zapomina się i, i to, to staram się to utrwalić jakoś w jakiś sposób, żeby to jednak dla innych pokoleń było zagospodarowane. Zaczęło się od wypadku, któremu uległem. Poważnemu wypadku, bo poraził mnie prąd rzędu jedenaście tysięcy volt i, i zaliczyłem upadek z ośmiu metrów. Niestety musiałem zawód zmienić i się przystosować do warunków życia powypadkowych, powiedzmy sobie. Zająłem się historią Bociek, bo to temat, który zawsze mnie rajcował, powiedzmy sobie, i dla którego wcześniej nie było czasu. Historia Bociek, podobnie jak wszystkich miejscowości, wiąże się z władzą. Boćki akurat przypadły w udziale Janowi Sapiesze. Iwan, Iwan Sapieha, czy Jan, to nieważne. No, bo w tamtych czasach to można było używać i Iwan, bo przecież do tysiąc pięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku byliśmy w Wielkim Księstwie Litewskim. Jan Sapieha był razem z późniejszym królem Zygmuntem Starym w jednej szkole rycerskiej. I może dlatego w tysiąc pięćset dziewiątym roku we wrześniu te Boćki Zygmunt Stary dał mu. Jesteśmy na terenie dworu, pierwszego dworu w Sapiehów w Boćkach. To były dwa piękne budynki na fundamentach z drzewa modrzewowego, tak, no może niewielkie, dwadzieścia metrów na dwadzieścia jeden i oficyna podobna. Nad samym stawem, z widokiem na miasto Boćki, a w tamtą stronę za mną było dziesięć hektarów ogrodu włoskiego.
We dworze mieszkała od początku rodzina Sapiehów. Po Sapiehach w drodze ślubu Tereski Sapieżanki z Joachimem Potockim prowadziła się tu rodzina Potockich. Mieli dwie córki, Joannę i Krystynę. Wyszły one za mąż za dwóch braci Potockich, Franciszka i Piotra. Te dwie siostry w tysiąc siedemset osiemdziesiątym ósmym roku w posagu wniosły miasto Białystok i miasto Tykocin. Pięknie było tutaj, trzy stawy. No i, i ten ogród włoski ciągnący się aż do tego krzyża w polu szczerym, kowalskiej roboty, jak to się w Boćkach mówi. Tam w tym miejscu była kaplica Świętego Rocha i podobno do tej kaplicy właśnie biegł z tego dworu tunel podziemny, taka swoista droga ewakuacji w wypadku jakichś zagrożeń. Po pięćdziesiątych latach człowiek rozkopał miejsce, w którym mówiło się o tunelu i znalazł oczywiście kupę kamieni poukładanych równo i pod spodem było wysypka z cegieł jakichś. To wszystko było zniszczone. Nic z tego dworu nie zostało i z tego całego majątku nic z tego nie ma niestety. Sapiehowie na Wielkim Księstwie Litewskim byli potęgą w tym czasie. Jeden nawet tam z Sapiehów wybudował właśnie między innymi ten piękny kościół, Dumę Bociek i Podlasia. Piękny ołtarz, który mamy w kościele. Jak się zajedzie do Wilna, to w Wilnie u Piotra i Pawła przewodnik zawsze mówi, że miał być tutaj ołtarz piękny, ale jego nie ma, bo on jest w Boćkach. Ten ołtarz, bo po prostu tam się nie mieścił. I Franciszek Józef Sapieha odkupił od Paców ten ołtarz za dwa tysiące złotych ówczesnych. Zatrudniał najlepszych fachowców, bo po prawej stronie widzimy obraz świętego Józefa przed ołtarzem. To jest obraz Szymona Czechowicza. A po lewej stronie jest obraz Najświętszej Marii Panny, Niepokalane Poczęcie, i to jest obraz Augustyna Mirisa. Także że dwóch naprawdę znanych fachowców ma swoje dzieła w Boćkach. Ten piękny kościół nie był kościołem parafialnym, to był kościół zakonny, wybudowany specjalnie dla reformatów, braci mniejszych, po to, żeby przechować w nim cząstkę z korony cierniowej Pana Jezusa Chrystusa, którą Józef Franciszek Sapieha, całując koronę w Notre Dame, ukradł kawałek kolca.
W ołtarzu bocznym i w ołtarzu głównym są mal-, malutkie takie plakietki. W technice un résulé sur verre to się nazywało, czyli coś na szkle oprawione. Naprawdę to jest cudo. I takie coś mamy tylko w Boćkach tak naprawdę, może w Paryżu gdzieś, czy w Londynie w muzeum. Sapiehowie po lewej stronie mają swoją kaplicę. Pod tablicą z herbem gryf spoczywa Józef Franciszek Sapieha i jego żona Krystyna. Jak się zeszło do piwnicy, do, do krypt, to było wszystko otwarte i było widać, tu dwie trumny leżały Sapiehów, tej Krystyny i Józefa Franciszka. Dopiero no, w dziewięćdziesiątych latach to zamurowano tak, że teraz nie widać tego. A na górze Sapieha Różański, który gdzieś tam no, był w Nairobi i, i przypomniał sobie o Boćkach i o, o swoim dziedzictwie. Zaczął sprowadzać rodzinę do Bociek swoich, ale już w postaci urn. I ostatni pogrzeb teraz był, tam chyba ich z dziesięciu zostało pochowanych w ścianie, w krypcie. Jeszcze no, ciekawa rzecz, nasza dzwonnica, którą zaprojektował Klem. A Klem to był Branickiego pułkownik, który zajmował się architekturą w Białymstoku. Tam dzwonów nie było, absolutnie, bo reguła zakonu franciszkanów nie przewidywała dzwonów w ich kościołach. Mogła być tylko jedna sygnaturka. To jest najstarszy obiekt w Boćkach z tysiąc sześćsetnego roku. Obok kościoła był potężny budynek, klasztor. Tam było dziesięć czy piętnaście cel. Od tysiąc osiemset trzydziestego drugiego roku był nieużytkowany i został rozebrany. I z cegły wybudowano cerkiew w Andriankach. I tyle, tyle z boćkowskiego klasztoru zostało. Oczywiście tam są widoczne fundamenty gdzieś tam w ziemi jeszcze trochę.
Budując dla zakonników kościół i klasztor, nawiązując do reguły, która obowiązywała u Franciszkanów, że oni uważali, że dobrze by było, jak ktoś idzie do ich kościoła, żeby zwrócił uwagę na to, że jest grzeszny i że trzeba się wyspowiadać. A wiadomo, że patronem dobrej spowiedzi w tamtych czasach, może i teraz też jest, był święty Jan Nepomucen. Dlatego Józef Franciszek postanowił, no tak jak ci zakonnicy prosili, żeby ten Nepomucen był. I on był trzy razy przestawiany, bo jak Boćki się rozbudowały, rozwinęły, to wyszło, że on stoi na środku ulicy. To go przesunięto na chodnik, a dopiero później, o już za moich czasów, Janiny i Janowie z Bociek przestawili go w miejsce, w którym stoi do dzisiaj. Z tyłu za Nepomucenem mamy plebanię z tysiąc dziewięćset piętnastego roku. Jeszcze taki pan Kazimierz mi kiedyś opowiadał, bo przedwojenny duszpasterz nasz, ten co wybudował tą plebanię, zasadził piękny sad. Ksiądz te drzewa wydzierżawiał Żydom. I pan Kazimierz ze wszystkimi swoimi kumplami poszli w te jabłka. I mówi, podsadzili go ci starsi, żeby strząsnął. I akurat przychodzi właściciel tego drzewa. Wszyscy uciekli, mówi, ja jak głupi zostałem na tym drzewie. A mówi, ten pan stoi pod drzewem i nic, nic, ani drgnie. I stał, stał długo, mówi, w końcu mi się znudziło, chciałem zeskoczyć i uciec. A on mi złapał za czapkę. Nic, nie ruszył się, tylko złapał za czapkę już. I później przyniósł do matki mojej czapkę i mówi, no teraz to chyba zakupy będziesz robić u mnie. Układ przestrzenny w Boćkach jest dziełem Mateusza Osieckiego. Mateusz Osiecki to jest zakonnik, reformata, główny architekt budowy kościoła w Boćkach, ale pracował dla Sapiehy w tym sensie, że cały projekt i całe zagospodarowanie Bociek jest jego dziełem. Ten ryneczek i rozchodzące się ulice we wszystkie strony to są jego dziełem. Trochę brakuje w Boćkach społeczności, która po drugiej wojnie światowej przestała istnieć, bo przecież od szesnastego wieku w Boćkach była społeczność żydowska i rzemieślnicy, ci słynni producenci batów i różnych innych akcesoriów, to byli właśnie no, pochodzenia żydowskiego.
I co się z nimi stało? W czterdziestym drugim roku wszystkich zapakowano połowę na furmanki, reszta piechotą i wszystko pojechało do Bielska i później do Treblinki. Niewiele po nich zostało, bo została jedna płyta przy kościele, tam gdzie był pierwszy żydowski cmentarz, który został zlikwidowany w tysiąc osiemset siódmym roku. I została mykwa nad rzeką. To była łaźnia rytualna. W sobotę tam całe boćki się myły. No i co jeszcze zostało? Macewy w murze cmentarnym, które są widoczne i pewnie przyjdzie czas, że ktoś wyjmie z tego muru i przeniesie tam, gdzie ich przeznaczenie, czyli na cmentarz. Jedni są prawosławni, drudzy są mojżeszowego wyznania, trzeci są katolicy. Czy udało się gdzieś w jakiejś wspólnocie to zebrać te wszystkie trzy wiary? Tak, udało się w Boćkach. Złodzieje koni, koniokradzi. Byli wszystkich trzech narodowości i wyznania. W sumie wszyscy bardzo się dogadywali. Za, za mną z tyłu dom. Teraz dużo przerobiony. To w tym domu mieszkała rodzina Joweli, Jowel. Szef, szef wszystkich boćkowskich złodziejów. Gdzieś tam na podwórku w stodole mieli taką specjalną skrytkę pod podłogą, do której wjeżdżał koń. No powiedzmy sobie gniady, ale już wyjeżdżał kary lub każdy inny. Zmieniali, zmieniali zupełnie wygląd zwierzęcia i za parę miesięcy sprzedawali gdzieś w innej okolicy. Czy to Boćki z tego słynęły? Tak, słynęły, bo na przykład jak w Węgrowie Boćkowiak chciał przenocować, to mu tej pomocy i noclegu odmawiano mu, bo wiedzieli, że to złodzieje wszystko. Jestem dumny z tego, że mieszkam w Boćkach, że tu, tu funkcjonuję. Jestem dumny z naszych przodków, z naszych Sapiehów, Potockich i innych ludzi, którzy tworzyli historię i którzy tworzyli tą naszą małą historię naszej małej ojczyzny. Jestem z tego wszystkiego dumny i dziękuję wam wszystkim. I zapraszam do Bociek.